Cześć wszystkim, kolejny film z Trainz Plus. Jak już można się domyśleć, będzie tym razem z dodatkami, ale najpierw ściszymy sobie dźwięki gry. Odpalę na próbę moją mapę, linia kolejowa numer 29 Tłuszcz-Ostrołęka. Uprzedzając pytania, zrobiłem po poprzednim filmie research i niestety nie można zrobić tak, że przenosimy mapę z TRS 2019, edytujemy ją w 22, po czym możemy wstecznie ją zapisać w 2019 i możemy ją z powrotem edytować albo wysłać komuś i tak dalej. Niestety nadpisuje się wersja Trainza i 2019 jej nie widzi. W tym momencie po raz pierwszy, jak to nagrywam, odpaliłem linię kolejową numer 29 Tłuszcz-Ostrołęka i uprzedzając pytania, tak, będę ją kontynuował w TRS 2019, ale pokażę wam ją tu w Geodecie 2.0 w Trainz plus Trainz22. Wczoraj robiłem screena z tej mapy, także tutaj sobie postawiłem testowo jednostkę. Jak widzicie, tutaj już po wczorajszej bitwie z siecią trakcyjną, o, nie ma kładki. Kładka musi być błędna. Dobra, nie szkodzi. Także po wczorajszych bitwach z siecią trakcyjną, w skrócie, to będzie od tego osobny film. Dodałem trochę turefiksów, poprawiłem roślinność, infrastrukturę. Tak mniej więcej wygląda Trainz22. Jest tutaj delikatna mgła. Wyedytujmy środowisko może. Przykładowo tu można wyłączyć mgłę. A zobaczmy, jak wygląda kwestia oświetlenia. Czy zostało coś zmienione, ponieważ ja mam tutaj kolor słońca praktycznie znikomy, a jest on tylko po to, żeby nie było cieni, jakby ktoś nie wiedział. Bo jak sobie damy kolor słońca, no to będziemy mieć tutaj pustynię na Saharze. Tak jasno. Dobrze, polećmy sobie w takim razie na poprzedni projekt. Tam trochę więcej zostało zrobione, by zaprezentować Trainz plus Trainz22. Może zmienimy sobie na jakieś ładniejsze niebo, żeby to lepiej wyglądało, a że jest mniej chmur, no to może sobie zrobimy tutaj troszeczkę słońca.
I polecimy sobie do... Zobaczmy sobie Leszczydół. No tutaj tory akurat podmieniałem, to to wszystko pouciekało. Zobaczmy sobie dalekie. Z tego co mi wiadomo, w Trainz22 można regulować obiekty przytorowe prostopadle do toru. Właśnie zaznaczyłem sobie tutaj wysięgnik i spróbuję pomyśleć, co tutaj można zdziałać. No obiekty przytorowe domniemam są tutaj. I tutaj mam już gizmo pokazane, bo to jest ten tryb narzędzie precyzyjnej regulacji i swobodnego przesuwania. No mam teraz precyzyjną regulację, no i spróbujmy ten wysięgnik przesunąć prostopadle względem toru. I tutaj widzimy rewolucję w dziedzinie budowania sieci trakcyjnej. I podejrzewam, że przez takie właśnie rzeczy nie jest możliwa edycja wsteczna mapy, na przykład w Trainz 2019, w ogóle uruchamianie jej. Czy można do góry, do dołu? Można. Także to na tej podstawie mogę Wam pokazać. Obracać jednak nie można, przechylać po jednej, po drugiej osi nie można, ale tak jak pokazywałem, możemy przesuwać ten obiekt przytorowy w ten sposób. A kliknijmy sobie, to jest tor, tak? A ten punkt to jest sieć trakcyjna, rozumiem. Czyli po prostu jest swobodna możliwość dopasowywania infrastruktury, czy to semaforów, czy to elementów sieci trakcyjnej. Na przykład, no załóżmy, że są takie stacje, gdzie by poprawić widoczność semafora wjazdowego, to jest on na przykład 10 metrów od torów na wzgórzu. I tutaj sprawdźmy, czy jest taka możliwość. Tu mam semafor wjazdowy stacji Dalekie i spróbujemy go sobie przesunąć na przykład tutaj. I wyobraźmy sobie, że tu jest jakieś wzgórze, no i będzie on widoczny stąd. I tutaj widać jego linię odniesienia. No i oczywiście pole triggera, ponieważ jest on też jako trigger, czyli promień znacznika.
Tutaj w informacjach są dodatkowe parametry odnośnie obrotu. I to jest pytanie, czy uda się obrócić? Nic się nie dzieje w sumie. A czy tutaj? Tak samo nie. Czyli nawet we wpisywaniu wartości tutaj się nic nie dzieje. No właśnie, klikam. Ciekawe, czy jest tutaj opcja zresetowania położenia. Jest. Przymocuj ponownie do toru. I mamy zresetowane położenie. Także nie ma co się martwić, jeżeli chodzi o jakieś takie zabawy. Jeżeli coś tam będziemy chcieli to przywrócić domyślnie, no to przymocuj ponownie do toru i zostaje to tak, jak było przedtem. Sprawdźmy jeszcze ogólną, znaczy sprawdzić wydajność to będzie trochę ciężko, ale włączmy sobie zimę i zobaczmy, jak szybko ładują się dodatki zimowe. No można powiedzieć, że ta sezonowość troszeczkę szybciej się ładuje niż w Trainz 19. Dodatkową mgłę może włączymy. Tutaj ustawiłem czas. A tu mamy zachód słońca. Czyli w sumie patrząc to podobnie jak w TRS19, tylko te słońce coś późno zachodzi. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Bo tutaj chciałem ustawić taką typową grudniową krótkość dnia na tej mapie. No dobrze, to była moja mapa. Mam jeszcze mapę na przykład, co by wam pokazać, albo Central Europe Mini. Zobaczymy, jak na moim komputerze będzie się sprawowała ta mapa, ponieważ jest wymagająca i to konkretnie. Dla przypomnienia mam GTX 1060, 3 GB wersja, Ryzen 7 5800X, 32 GB RAM. I muszę przyznać, że jaka tu jest odległość? 3000 metrów według gry. Jest ograniczona do 3000 metrów. I działa to bardzo dobrze.
Działa to bardzo dobrze. Proszę zwrócić uwagę na to, ile tutaj jest roślinności 3D. Może sobie polećmy. Tu było te przejście graniczne polsko-słowackie. Polećmy sobie na Słowację. Może zróbmy sobie późną jesień. Damy datę dzisiejszą. Niektóre dodatki będą emitowały śnieg, ale to nie szkodzi. Także już się powoli wszystko przekształca. No, lekkie skoki FPS-u. I mamy w sumie jesień. No i zima. O, pojawiają się zaspy śniegu. Swoją drogą to są dodatki z DLS-a, Snow Spline. One tylko działają, jeżeli się ustawi śnieg. Takie niewidzialne spliny przez cały rok, a widoczne tylko jeżeli włączycie śnieg. Myślę, że na pewno było coś robione względem TRS-a 2019, co chodzi o optymalizację. Może kolejną mapę. Mapę wąskotorową Ostrowiecka Kolej Dojazdowa. To jest mapa robiona, zapoczątkowana na TS 2009 i obecnie jest stworzona na Tane. I tutaj różnica jest taka względem TRS-a 2019 a 22, tutaj Trainz Plus, że została poprawione przejścia pomiędzy teksturami PBR i nie PBR. Gdybym odpalił tę mapę na TRS-ie 2019, to tutaj torowisko by miało takie półprzezroczyste kwadraty, które by, takie krawędzie, które by nakładały się na te torowisko i niestety to trzeba by było wtedy podmienić tekstury albo na wszystkie na PBR, z PBR, albo wszystkie bez PBR. Ale tutaj to zostało jakoś poddane poprawie i te tekstury tak nie kłują. Nie widać w ogóle żadnych takich błędów. Także ta mapa jeszcze lepiej wygląda. Jest to mapa wąskotorowa. Także mapa budowana przez kilka lat. Nie moja, powtarzam. Jest tutaj no, roślinność 2D, no z tego względu, że ona była początkowana na TS-ie 2009. O, tutaj mamy plażę. No, spróbujmy jakąś taką ładniejszą porę dnia ustawić.
Tutaj takich trochę kolorków brakuje, co chodzi o słońce. O, może być i tak. Trochę bardziej czerwono. Tutaj jedna z większych stacji, która nazywa się Bartówko. Bartówko? No, plac przeładunkowy. Także Trainz Plus i polskie akcenty z mojego 2019. Tak jak wspominałem na początku filmu, niestety nie da się. Może się da, ale trzeba wtedy kombinować. Ale podejrzewam, że mogło to by się też niezbyt dobrze zakończyć dla projektu. Więc projekt mój będzie kontynuowany na 2019, a zobaczymy, co będzie dalej z Trainz Plusem, bo ma być wprowadzona ta siatka 1 na 1 metr i zobaczymy, jak wtedy będzie można budować na przykład nasypy kolejowe, bo do tej siatki, tu akurat jej nie widać, są dodatkowa jeszcze cienka siatka, to jest 5 na 5, no to jeszcze metrowa skala tutaj będzie. Także to wszystko na dzisiaj. Oto był drugi film z Trainz Plus w moim wykonaniu. Pozdrawiam i zapraszam do następnych filmów. Cześć!